Szanowni kandydaci, chciałem przedstawić ofertę naszego Wydziału Zarządzania Akademii Górniczo-Hutniczej, który od czterdziestu sześciu lat prowadzi dydaktykę i badania naukowe związane z zarządzaniem, organizacją, ale także z przedmiotami inżynierskimi, jak zarządzanie produkcją. Kierunek zarządzanie ten nasz podstawowy, kierunek inżynierski zarządzanie inżynieria produkcji oraz kierunek informatyka i ekonometria, bardzo specjalistyczny, ale absolwenci są niezwykle poszukiwani na rynku, bo łączą wiedzę zarówno informatyczną, jak i ekonometryczną, matematyczną. Przez banki, przez duże korporacje są niezwykle poszukiwani i wiąże się to z dobrymi warunkami pracy. Także zapraszamy serdecznie na nasz wydział, który w tym roku wchodzi w czterdziesty szósty rok.
Szanowni Państwo, zapraszam na Akademię Górniczo-Hutniczą pomimo kryzysu. Akademia nie jest w kryzysie. Koronawirus szaleje. Najlepszy dowód moje atrybuty, ale sam jestem w pokoju i to jest właściwie autonagranie. Zapraszam na Wydział Akademii Górniczo-Hutniczej, na Wydział Zarządzania, wydział, który ma czterdzieści sześć lat bardzo dobrej tradycji, który ma pełne uprawnienia w nadawaniu stopni i wniosków, procedowania wniosków o tytuł. Na wydział, na którym pracują przedstawiciele właściwie wszystkich dziedzin nauki. Tym nasz wydział się charakteryzuje, że jest interdyscyplinarny. Zapraszam, na pewno Państwo na tym jedynie skorzystacie. Nasz wydział kształci inżynierów, którzy mogą być menedżerami i ekonomistami, Informatyków, którzy mogą być inżynierami i ekonomistami, ale przede wszystkim także menedżerów i ekonomistów, którzy są inżynierami. Zapraszam z całego serca. Sam jako automatyk przyszedłem na wydział trzydzieści lat temu i nie żałuję. Dziękuję bardzo.
Mamy duże doświadczenie i to doświadczenie pretenduje nas do pierwszego miejsca wśród Wydziału Zarządzania na uczelniach technicznych. Co roku Perspektywy publikują ranking, w którym to pierwsze miejsce od wielu lat zajmujemy. Aktualnie Na naszym wydziale mamy przygotowane dla studentów szereg laboratoriów, które wspomagają proces dydaktyki i te cztery nowe laboratoria dedykowane różnym dziedzinom wiedzy. Po pierwsze, jest to laboratorium marketingowe, które dysponuje specjalistycznym oprogramowaniem, a także komputerami, monitorami, które pomagają w przygotowywaniu reklam, przygotowywaniu nagrań wideo. Mamy również specjalistyczny sprzęt do badania atrakcyjności reklam oparty o kamerę, którą montuje się w celu śledzenia ruchu gałek ocznych i w związku z tym można analizować, w jaki sposób studenci postrzegają obrazy pojawiające się na monitorze komputera. Oprócz tego mamy laboratorium inżynierskie, w którym dysponujemy zestawem siedemnastu drukarek trzy D. Są to drukarki profesjonalne i dodatkowo jedna duża drukarka trzy D, która pozwala drukować wyroby o większych gabarytach. Oprócz tego mamy specjalistyczne oprogramowanie, które pozwala projektować modele wyrobów, na przykład program SolidWorks, ale mamy również oprogramowanie, które potrafi przetwarzać skano-, skany obiektów trójwymiarowych, gdyż posiadamy skaner wysokiej rozdzielczości dziesięć megapikseli, którym możemy ska-, skanować wyroby i później przetwarzać je w modele cyfrowe, a te modele cyfrowe obrabiać za pomocą programu SolidWorks. Posiadamy również laboratorium Bloomberg, gdzie dostępny jest terminal, który pozwala śledzić na bieżąco notowania giełdowe światowych firm. Notowania można również zapisywać w celu dalszej obróbki statystycznej. Są też informacje finansowe, walutowe, notowania giełdowe z całego świata. Przygotowaliśmy dla naszych studentów kolejne laboratorium, laboratorium Big Data, w którym można pogłębić wiedzę i praktyczne umiejętności z zakresu obróbki wielkich zbiorów danych, ich gromadzenia, przetwarzania i wyciągania nieoczywistych powiązań między danymi dla potrzeb zarządzania i organizacji. Te trzy nowe laboratoria i laboratorium, o którym wspomniałem na początku, marketingowe, są do dyspozycji studentów, do dyspozycji kół naukowych, które pracują na Wydziale Zarządzania, a jest ich niemało. Podzielone są tematycznie, także każdy może znaleźć koło, które reprezentuje jego zainteresowania.
Sztab antykryzysowy, dzień pierwszy. Wydział Zarządzania A G H bierze udział w programie Przyłbice dla medyków, czyli drukujemy tutaj elementy, które będą potrzebne pracownikom służby zdrowia do zapewnienia im ochrony i bezpieczeństwa. Na początek dzisiaj drukujemy uchwyty. Na tych uchwytach będziemy mocować rolkę z filamentem specjalnym P E T G, z którego potem będą drukowane te elementy, które będą używane właśnie dla pracowników służby zdrowia. No i na koniec jeszcze chciałem Państwu pokazać wyrób finalny, tak? To wszystko zmierza do tego, żeby produkować taką maseczkę. My jesteśmy tutaj tylko częścią procesu produkcyjnego, robimy je tylko jeden z elementów. Natomiast tak wygląda wyrób finalny. Jak Państwo widzą, on ma tutaj napisane zdezynfekowany, więc nie otwieram e, tego woreczka, chociaż pokusa jest, żeby Państwu pokazać, jak to wygląda. E, no i również takimi rzeczami zajmujemy się tutaj na wydziale. Dlatego serdecznie Państwa zapraszam.
Według mnie na W Z warto studiować z jednego bardzo ważnego powodu, z powodu różnorodności, która występuje u nas na wydziale, zarówno pod względem kierunków, ponieważ mamy informatykę i ekonometrię dla umysłów bardziej ścisłych, mamy zarządzanie, inżynierię produkcji i mamy też zarządzanie może dla umysłów bardziej humanistycznych, a może po prostu dla osób, które interesują się tematyką marketingu i zarządzania. Dodatkowo mamy też bardzo szeroką gamę przedmiotów obieralnych, w których każdy znajdzie coś na siebie, ponieważ mamy je zarówno z informatyki, jak i z ekonomii, z zarządzania, z finansów, z przeróżnych dziedzin, dlatego zapraszam na Wydział Zarządzania, na pewno będzie super.
I jeszcze raz serdecznie zapraszam.